Dzień dobry widzowie, dzisiaj postanowiłam zagrać na moim pierwszym koncie z Clasha, gdzie gram Royal Giantem. Powiem Wam, że mogę wymaksować ten deck, ale jeszcze sobie trzymam kasę, bo nie wiem, czy nie przerzucę się z Royal Gianta na Mega Knighta, bo całkiem nieźle mi idzie zbieranie tego Mega Knighta i myślę, że mogłabym coś więcej podziałać niż tym Royal Giantem. Powiem Wam, że walki na tym poziomie są ciekawe, interesujące, wkurzające i bardzo zróżnicowane, bo naprawdę nie wiadomo, na jaki deck trafimy, na jakiego gracza trafimy. Na przykład tutaj grałam w tej pierwszej walce na takiego gracza, który no tak chyba nie za bardzo ogarniał ten swój deck. Jak widzieliście, stawiał dziwnie to Inferno Tower i tak dalej, więc no pierwsza walka jak najbardziej łatwa, chociaż powiem Wam, że przeraziła mnie ta Pekka, gdzie została postawiona drugi raz na maksymalnym levelu, czyli na levelu 15. I trochę mnie to tak przeraziło, bo wiecie, jak to jest, kiedy grasz Royal Giantem i trafiasz na Pekkę, no to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że przegrasz, ale nie w tym meczu, bo tak jak mówię, koleś mógł wygrać, naprawdę, tylko nie wiem, czy to jest jakiś nowy gracz, czy nie ogarnia tego deku, ale mógł wygrać. Ale <laughs> nie mam czym się przejmować, bo dążę tylko do tego, żeby wbić tu 6000, tylko tak jak mówię, nie zawsze idzie po mojej myśli, bo czasami powiem Wam, nie wiem dlaczego, czy Wy też tak macie, odpowiedzcie mi na to pytanie w komie, że przycina Wam grę, bo ja na przykład bardzo często, zresztą nieraz tutaj zobaczycie w tych walkach, które Wam tutaj pokażę, że czasami chcę wystawić jakąś kartę, ale ona się wystawia z jakimś takim 3-sekundowym opóźnieniem. Zresztą zobaczycie, jak będę chciała obronić się przed bandytką i po prostu zauważycie tą różnicę, że no moje karty zostaną postawione z lekkim opóźnieniem i czasami właśnie to decyduje na całej walce i tak właśnie zadecydowało, że przegrałam w kolejnej, więc no. Także ja już tyle, ja już nie będę się tak rozgadywać, tylko zapraszam Was do dalszego oglądania, bo wiadomo, nagrywam to na telefonie, dogrywam teraz dźwięk i mam nadzieję, że jakoś fajnie spędzicie tą niedzielę. No, trzymajcie się ciepło. Bye!